Cały weekend w Kanadzie był dosyć takim zmieniającym się weekendem. Tylko wyścig. W wyścigu były fazy, gdzie tak naprawdę miałem nadzieję, żeby skończyć na piątym, szóstym miejscu. Mimo to, że byłem kierowcą, który, można powiedzieć, liderował wyścig kierowców jadących na dwa pit stopy, ponieważ w momencie, kiedy wjechał safety car na bodajże siedemnastym okrążeniu, szesnastym, naprawdę się bardzo ciężki dla kierowców, którzy jechali na strategii dwóch pit stopów, a stał się dużo łatwiejszy dla kierowców, którzy jechali na jednego pit stopa. I tutaj nie było łatwo. W przeciągu bodajże dwudziestu okrążeń straciłem bardzo dużo czasu, jeśli chodzi o, o liderów wyścigu, jadąc za wolniejszymi kierowcami, za wolniejszymi bolidami. Mimo to było bardzo ciężko ich wyprzedzić, ponieważ ja, będąc zatankowany, miałem dużo cięższy bolid niż ci kierowcy, którzy dopiero mieli się zatrzymać. Inżynier mi powiedział, że muszę wypracować przewagę dwudziestu czterech sekund nad Nickiem, żeby wyjechał przed nim po drugim pit stopie. Ta przewaga w przeciągu ośmiu okrążeń wzrosła do dwudziestu pięciu sekund i w tym momencie, żeby nie ryzykować wyjazdu safety cara, po-, ponieważ wtedy nie można dotankowywać bolidu, w momencie, kiedy sobie wypracowałem wystarczającą przewagę, po prostu zjechałem na drugi pit stop, żeby nie ryzykować i wyjechać przed kolegą zespo-, zespołu, który był na drugim miejscu, i w tym momencie wszystko stało się dużo prostsze.